Partnerka Komendy pękła. W końcu wygadała, jaki naprawdę był Tomek. W głowie się nie mieści. Tomasz Komenda był symbolem niesprawiedliwości i nadziei na drugą szansę. Ale jego historia nie miała szczęśliwego zakończenia. Po raz pierwszy była partnerka zdecydowała się opowiedzieć prawdę o tym, jak wyglądało ich życie po jego wyjściu z więzienia. Tragiczna historia życia i śmierci Tomasza Komendy. Śmierć Tomasza Komendy była ogromnym wstrząsem dla opinii publicznej. Zmarł rok temu, mając zaledwie 46 lat. Jego historia poruszyła całą Polskę, był niesłusznie skazany za gwałt i zabójstwo, spędził 18 lat w więzieniu, zanim ostatecznie oczyszczono go z zarzutów. W 2021 roku wywalczył w sądzie od Skarbu Państwa 12 milionów złotych zadośćuczynienia oraz ponad 811 tysięcy złotych odszkodowania. Wydawało się, że po wielu latach piekła za kratami, wreszcie będzie mógł żyć spokojnie i godnie. Niestety, to była tylko iluzja. Mimo ogromnego wsparcia społecznego i medialnego zainteresowania, jego życie zakończyło się tragicznie, pozostawiając po sobie pytania, smutek i żal. Jak Tomasz Komenda poznał swoją partnerkę? Po czasie milczenia głos zabrała Anna Walter, była partnerka Tomasza Komendy i matka jego syna, Filipa. W szczerym wywiadzie dla Faktu zdecydowała się opowiedzieć o ich relacji oraz o tym, jak wyglądało życie Komendy po opuszczeniu więzienia. Para poznała się już po jego wyjściu na wolność, wtedy, jak wspomina Walter, wszystko zapowiadało się pięknie. Taki był Tomek. On był taki pełen życia, pełen chęci do tego, żeby się spełniać, żeby zostawić z tyłu to, co złe. I to właśnie było przyciągające. Poza tym ja też byłam po dość ciężkich przejściach. Rozstałam się z ojcem chłopców, po 15-letnim związku, z którego właściwie uciekłam i stwierdziłam, że może dwoje zranionych ludzi jest w stanie stworzyć coś fajnego. Komenda chciał stworzyć normalny dom, nadrabiać stracone lata. Początki były ciężkie, bo Tomek mimowolnie wracał myślami do tego, co się stało w zakładzie karnym, ale bardzo dużo rozmawialiśmy.
To były tak naprawdę dni i noce przegadane i przepłakane. Chodził też do psychologa i tak naprawdę po każdej wizycie było widać, jaki ogromny ciężar z siebie zrzucał. Jednak mimo dobrych chęci i ogromnego medialnego zainteresowania, ciężar przeszłości i sławy zaczął ciążyć coraz bardziej. Tomek był bardzo ambitny. Nie chciał pokazać ani sobie, ani nikomu innemu, że pod jakimś względem mógłby być słabszy przez to, co przeszedł. Miał swoją wizję rodziny, którą chciałby stworzyć. Nasz wspólną codzienność wyglądała całkiem normalnie. Ja chodziłam do pracy, on pracował zdalnie i w ogromnej mierze miał wolne, więc był w domu, gotował obiady. Na początku naprawdę było super, dopóki nie pokazały się te pieniądze. Partnerka Komendy wyznała, jak zmienił się Tomek. Jak mówi Walter, wszystko zaczęło się zmieniać, gdy Tomasz Komenda otrzymał odszkodowanie za te wszystkie lata spędzone w więzieniu. W pewnym momencie we mnie też zwątpił, co mi później powiedział już po rozstaniu. Tomek zmienił się o 180 stopni. Wcześniej byłam dla niego ważna. Potrafił mi powiedzieć, że jest mi wdzięczny za to, że w tych najtrudniejszych chwilach byłam z nim. A później twierdził, że nie czuł mojego wsparcia, że był właściwie sam. Po rozstaniu kilkakrotnie chciał do mnie wrócić, a za chwilę zmieniał zdanie. Tak naprawdę przez rok mocno walczyłam o niego i o naszą rodzinę. Dopiero po roku złożyłam dokumenty do sądu, żeby uregulować jego kontakty i spotkania z Filipem, bo było to dla mnie ważne. Tomek zmienił się, stał się zamknięty, czasem wybuchowy. Zaczął ulegać wpływom ludzi, którzy wcześniej go nie interesowali. Pojawiły się pieniądze, a wraz z nimi nowe pokusy, nowi ludzie, inne priorytety. Anna przyznała, że czuła się coraz bardziej odsuwana, a ich relacja zaczęła się rozpadać. Tomek miał taki okres, że rzeczywiście nie było go przez 4 albo 5 miesięcy i w ogóle nie widział Filipa. Ale ja przez cały ten czas wysyłałam mu albo zdjęcia, albo jakieś nagrania.
Chciałam mu pokazać, że Filip jest dla niego ważny. Po jakimś czasie znowu się pokazywał. Chciał się widywać z Filipem, ale na swoich zasadach. Nie chciałam się na to zgodzić, ponieważ syn był jeszcze bardzo mały, a Tomek nie potrafił go przebrać, nakarmić, dlatego wystąpiłam do sądu o to, żeby te spotkania były przez pierwsze 3 miesiące w mojej obecności. Były to tak zwane godziny buforowe, żeby Tomek nauczył się opieki nad Filipem. Ale Tomkowi bardzo się to nie spodobało i uważał to za alienację rodzicielską i odebrał to jako atak, a miał przez sąd przyznanych 5 spotkań w tygodniu i ja nie oponowałam. Zdaniem Walter, Tomek pogubił się w świecie, do którego został nagle wrzucony po 18 latach izolacji. Jej słowa rzucają nowe światło na dramat człowieka, który próbował się odnaleźć we współczesnym świecie, ale niestety, już nie zdążył.